Trump jest prezydentem, który podpisał najmniej ustaw w tych swoich pierwszych trzystu dniach, co najmniej od czasów Eisenhowera. Zwrotów tych pieniędzy już pobranych to są miliony dolarów. Trump ostatnio rzucił cyfrą chyba trzech miliardów, co jest, czy nawet jeszcze więcej. Pojawił się taki jego post, gdzie wskazywał jakąś ogromną kwotę, którą amerykański rząd byłby zmuszony zwrócić, sugerując, że to w ogóle postawiłoby Stany Zjednoczone na progu katastrofy. Kręgi wyborcze były wielokrotnie przerysowywane w ciągu ostatnich dekad, tak by służyły tej partii, która aktualnie mogła w danym stanie to zrobić. I ta gra jeszcze się zintensyfikowała przed wyborami w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. To więc oznacza, że demokraci mimo wszystko nie mają wciąż pomysłu, jak opierać się prezydentowi Donaldowi Trumpowi. Wciąż możemy liczyć na Stany Zjednoczone. Musimy zaakceptować fakt, że relacje Stanów Zjednoczonych z Europą ulegają przekształceniu. Sami Amerykanie to jasno sygnalizują. Bogatsza część amerykańskiego społeczeństwa bogaci się wraz z dynamicznym wzrostem P K B, natomiast cała reszta już tych pozytywnych efektów nie doświadcza.
Są już dostępne nagrania z konferencji X T B Masterclass, z których dowiesz się między innymi, jak wygląda sytuacja spółek technologicznych, co robić z napięciami geopolitycznymi i jak rozwija się temat sztucznej inteligencji. Link do nagrań znajdziesz w opisie. O Stanach Zjednoczonych, a jakżeby inaczej, z amerykanistą Andrzej Kohut jest ze mną. Witaj, Andrzeju, serdecznie na naszym YouTube'owym kanale.
Cześć, witaj.
Czy Stany Zjednoczone w końcu uderzą na jakiś kraj?
No, już uderzyły za czasów Donalda Trumpa na Iran. Wyobrażam sobie, że
Z tym, że tam była sytuacja troszeczkę, powiedzmy, że uderzenie na Wenezuelę byłoby jednak czymś bardziej nadzwyczajnym niż uderzenie na Iran.
zgoda, natomiast pytanie, w jaki sposób to uderzenie będzie wyglądało, jeśli do niego dojdzie. Rzeczywiście jest tak, że od jakiegoś czasu administracja Trumpa zwiększa presję na rząd Nicolasa Maduro w Wenezueli. Mamy taką kumulację amerykańskich sił zbrojnych w regionie. Mieliśmy szereg ataków na te łódki domniemanych przemytników. Mówię domniemanych, bo um, no, nie mamy potwierdzenia stuprocentowego, mamy tylko deklarację strony amerykańskiej, że to byli przemytnicy. No i mamy takie zapowiedzi Donalda Trumpa, które sugerują, że jakaś akcja lądowa również jest możliwa, akcja wymierzona przeciwko kartelom. Natomiast należy pamiętać, że w tym języku Donalda Trumpa tkwi pewien haczyk, ponieważ amerykańska administracja wprost uznaje, że do tych karteli, do, no, do, do, do tych grup narkotykowych należy, czy jest z nimi bezpośrednio związany sam Nicolas Maduro, więc właściwie akcja wymierzona w Maduro również w tej logice jest akcją wymierzoną w kartele narkotykowe. Myślę, że ta presja będzie rosła. Pewnie można się spodziewać jakiegoś ataku na lądzie w rodzaju raczej tych, które są przeprowadzane przeciwko tym jednostkom pływającym.
Natomiast nie sądzę, żeby Amerykanie chcieli się uwikłać w lądową interwencję w Wenezueli o niewiadomym rezultacie. No to zresztą jest przedmiotem ogromnych kontrowersji, bo tam pojawiły się postaci wewnątrz administracji, które sugerowały, że być może tym celem powinna być zmiana reżimu w Wenezueli, a zmiana reżimu, budowa, budowa państwa to nie są hasła, które dobrze kojarzą się w Stanach Zjednoczonych po dwóch dekadach Afganistanu i Iraku.
To wybiegnijmy w przyszłość jeszcze trochę mocniej do wyborów połówkowych. Jak oceniane są szanse aktualnie obozu Donalda Trumpa? No bo tutaj e, sytuacja może stać się gorsza dla republikanów, lepsza dla demokratów i tutaj raczej nie mówimy o utrzy- pytanie, czy utrzymają status, który mają aktualnie, a nie czy go poprawią. To poprawa chyba nie wchodzi w grę na ten moment.
No tu jest oczywiście kilka czynników i to jest trochę odległa perspektywa, żeby teraz mówić, jak te, te wybory połówkowe się zakończą, ale jeżeli chodzi o to, co, na co należy patrzeć, jeżeli chodzi o sam elektorat, to po pierwsze to są te, te, to, to postrzeganie przez społeczeństwo sytuacji gospodarczej. Ono będzie miało duże znaczenie i jak na razie nie jest dla Trumpa korzystne. To znaczy te oceny jego polityki gospodarczej nie są pozytywne, jest właśnie wiele obaw i to może niestety mu zaciążyć. A druga kwestia to jest kwestia tych grup wyborców, które Trumpowi udało się pozyskać w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i tu szczególnie myślę o wyborcach latynoskich, którzy ponadprzeciętnie wówczas na niego zagłosowali, a to jest, a to jest mniejszość, która nie wiem, czy może się czuć oszukana, ale zagrożona na pewno.
Mogą się czuć oszukani?
To znaczy, to są ludzie, którzy głosowali na Trumpa w przekonaniu, że wszystkie te rzeczy, które on mówi o polityce deportacyjnej, ich nie dotyczą, bo przecież są amerykańskimi obywatelami. Dzisiaj wielu tych ludzi, sporo tych wywiadów można znaleźć w internecie, skarży się na to, że nagle musi po ulicach chodzić z dokumentem tożsamości, dokumentem potwierdzającym obywatelstwo, że musi się tłumaczyć jakimś oficerom służb tylko ze względu na swój kolor skóry, że przebywa w tym kraju legalnie, że wręcz ktoś z ich rodziny może zostać niesłusznie zatrzymany i później przez dłuższy czas, nawet kilka godzin tłumaczyć się, żeby wyjść na wolność. No nie jest to komfortowa sytuacja i prawdopodobnie nie będzie pozytywnie wpływała na postrzeganie przez tą grupę właśnie administracji Trumpa. Pytanie, jak bardzo. Trzecia grupa, na którą należy zwrócić uwagę i też tam trochę niepokojących sygnałów się pojawia, to są ci najmłodsi wyborcy, którzy poparli Trumpa w dwudziestym czwartym roku i teraz trochę sygnalizują rozczarowanie, że to nie jest dokładnie ten rezultat, jeżeli chodzi o działania Trumpa, którego się spodziewali. To nie oznacza, że od Trumpa odwróci się połowa elektoratu. Tu chodzi tak naprawdę o bardzo skromne przepływy. Te wyniki w Stanach Zjednoczonych często są bardzo wyrównane, więc nawet zmiana o kilka punktów procentowych tu lub tam może zaciążyć na ogólnym wyniku.
W szczególności w swing states, tych stanów mamy kilka, tak?
No tutaj, nie, tutaj akurat te swing state'y nie mają aż takiego znaczenia, bardziej mówimy o okręgach wyborczych, o konkretnych stanach w przypadku wyborów do Senatu.
Bardziej prezydenckich, nie?
Natomiast no tutaj jeszcze, jak już jesteśmy przy okręgach wyborczych, to trzeba zwrócić uwagę na jeszcze jedną zmienną. W amerykańskich wyborach do Izby Reprezentantów jest tak, że okręgi wyborcze były wielokrotnie przerysowywane w ciągu ostatnich dekad, tak by służyły tej partii, która aktualnie mogła w danym stanie to zrobić. I ta gra jeszcze się zintensyfikowała przed wyborami w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Obydwie partie w tej chwili starają się tam, gdzie mogą, tak przerysować granice okręgów wyborczych, by zapewnić sobie możliwie najlepszy rezultat. A to ma ogromne znaczenie, bo ze względu właśnie na kształty tych okręgów wyborczych, to jak wygląda we-, sytuacja wewnątrz nich, osiemdziesiąt parę procent miejsc w Izbie Reprezentantów w zasadzie można powiedzieć jest przesądzonych, której partii przypadną. Ta gra toczy się tak naprawdę o dosyć wąską grupę krzeseł w tej izbie, a obydwie partie właśnie na takim poziomie technicznym robią wszystko, by jeszcze tą, tą, jakby tą, tą pulę zmniejszyć.
Te szachy pewnie będą odbywać się do samych, aż do samych wyborów i tutaj pewnie ciężko wyrokować rzeczywiście, biorąc pod uwagę, ile czasu nam jeszcze do nich zostało. Tu wiele czynników może na sytuację wpłynąć, między innymi czynnik chociażby Wenezueli. To teraz popatrzmy przez pryzmat tego, jak wygląda aktualnie sytuacja gospodarcza Stanów Zjednoczonych, a w zasadzie tak naprawdę nie tyle samych Stanów, co obywateli. Bo mamy tutaj takie dwie prędkości i to widzimy też w szczególności na giełdzie.
Mhm.
Mamy oczywiście spółki półprzewodnikowe, mamy branżę technologiczną, która żyje bardzo dobrze, bardzo dobrze funkcjonuje i radzi sobie wyśmienicie, ale to jest tylko i wyłącznie wycinek i to niewielki wycinek, jeżeli popatrzymy z perspektywy populacji Stanów Zjednoczonych. Pozostałe spółki, gdy popatrzymy na tych największych, Walmart, Costco, Nike, jakąkolwiek inną spółkę, to tam już się dobrze nie dzieje. Tam nie jest tak, że jest perspektywa zwiększania pensji. Ba, nawet pojawił się taki wykres, który krąży, krąży po sieci, że w momencie, kiedy wprowadzony został Chat G P T, to liczba ofert pracy zaczyna dokładnie spadać jak po sznurku. Jak żyje się w Stanach Zjednoczonych?
No przede wszystkim nie żyje się tak dobrze, jak to obiecywał Donald Trump i to jest to, co teraz najbardziej martwi przynajmniej część republikanów, część doradców Donalda Trumpa, którzy sugerują mu, że Powinien mniej zajmować się obecnie polityką zagraniczną, mniej entuzjazmować się ewentualnymi zmianami w Waszyngtonie czy w samym Białym Domu, a więcej mówić właśnie o sytuacji gospodarczej i to uderzając w nieco takie bardziej realistyczne też tony, bo Trump ma tendencję właśnie do patrzenia na wyniki giełdowe i mówienia, że sytuacja w Stanach poprawiła się, jest dynamicznie, świetnie, lepiej niż kiedykolwiek wcześniej. Część doradców ma obawę, że to jest ta sama pułapka, którą, w którą wpadł kilka lat temu Joe Biden, ukuwając ten termin, który dzisiaj jest właściwie obelgą, czyli Bidenomikę, i sugerując, że ponieważ wskaźniki makro wyglądają tak dobrze, to sytuacja gospodarcza jest doskonała, a większość Amerykanów wcale tak tego nie postrzegała. I wiele tych zjawisk, które miały miejsce w, w, w czasach administracji Bidena, nie zniknęło. To znaczy koszty życia wciąż pozostają wysokie, rynek nieruchomości wciąż nie jest dla Amerykanów łaskawy. Wszystkie te efekty związane z globalizacją i rozwarstwieniem społecznym, tą, tą sytuacją, gdzie ta najbogatsza część amerykańskiego społeczeństwa bogaci się wraz z dynamicznym wzrostem P K B, natomiast cała reszta już tych pozytywnych efektów nie doświadcza. To wszystko wciąż jest prawdą, to nie zmieniło się jakoś radykalnie. Do tego wszystkiego jeszcze dochodzą obawy zwykłych Amerykanów, że rosnące cła, że to ryzyko recesji, które wciąż gdzieś tam nad Stanami Zjednoczonymi wisi, że to wszystko jeszcze dodatkowo negatywnie wpłynie na ich sytuację. No i na tym tle tutaj wracam do tych doradców, którzy sugerują Trumpowi, by nieco innym językiem mówił do wyborców. Nie do końca dobrze wygląda, wyglądają wypowiedzi prezydenta, który mówi, że jest świetnie i oto nastał złoty wiek Ameryki. Nie wszyscy tak to odczuwają i część analityków patrzących na to, co wydarzyło się w tych ostatnich wyborach, podkreślmy to, to nie są bardzo reprezentatywne dla całego kraju wybory, to są takie wybory pomiędzy tym cyklem wyborców, wyborów prezydenckich, a tych wyborów połówkowych, gdzie właściwie takie większe wybory mieliśmy na przykład w, w, w kilku zaledwie stanach, te gubernatorskie, w New Jersey, w Virginii mieliśmy te wybory na burmistrza Nowego Jorku, czy, czy większe głosowanie w Kalifornii, a w referendum pokazują tylko jakiś wycinek rzeczywistości, ale to, że demokraci ewidentnie w tych wyborach zyskali, że to ich wyborcy byli zmobilizowani, że udało się odbić część elektoratu Trumpa z dwudziestego czwartego roku, właśnie jest postrzegana jako sygnał, że no, co najmniej nie całe społeczeństwo podziela entuzjazm Donalda Trumpa co do sytuacji gospodarczej.
Co pokazuje nam shutdown w U S A? Rekordowy, najdłuższy w historii shutdown w U S A. To jest utrata siły dominacji e, republikanów.
To jest przede wszystkim wielka próba Partii Demokratycznej, której, ta part-, której to próby demokraci do końca nie unieśli. To znaczy powodem shutdownu było to, że demokraci nie zgodzili się na podpisanie prowizorium budżetowego, zakładając, że to daje im pewną dźwignię, pewny, pewien sposób nacisku na Partię Republikańską, aby to republikanie ustąpili w zupełnie innej kwestii dotyczącej Obamacare i ubezpieczeń zdrowotnych sporej grupy Amerykanów, około dwudziestu milionów ludzi, którym za niedługo wzrosną składki zdrowotne ze względu na koniec pewnego, pewnego programu ulg wprowadzonych jeszcze za czasów Joe Bidena. Demokraci trzymali się dosyć długo, natomiast nie udało im się utrzymać jedności do końca. Wyłamało się ośmiu senatorów, którzy zagłosowali razem z republikanami, kończąc ten shutdown, przynajmniej na poziomie Senatu. W momencie, kiedy rozmawiamy, czekamy jeszcze na rozstrzygnięcie w Izbie Reprezentantów, no ale tu powinien być zdecydowanie mniejszy problem, nawet jeżeli wśród republikanów pojawią się jakieś głosy odrębne, to raczej myślę, że nikt się w tej sytuacji nie poważy na to, żeby, żeby ten, ten shutdown przedłużyć, bo wtedy odpowiedzialność spadałaby wyłącznie na republikanów.
Ale tam mamy... Wiem.
To więc oznacza, że demokraci mimo wszystko nie mają wciąż pomysłu, jak opierać się prezydentowi Donaldowi Trumpowi, bo taki był trochę sens tego shutdownu, pomijając te kwestie techniczne, to była próba, czy po tych dziesięciu miesiącach w arsenale demokratów jest coś, co pozwala im postawić Trumpowi tamę, co pozwala im wymusić na republikanach pewne ustępstwa. A okazało się, że to Donald Trump ma tutaj um, no, mniejsze obawy przed tym, co się wydarzy. Można odnieść wrażenie, że nawet na ostatniej prostej tego shutdownu Donald Trump nieco celowo zaczął, można powiedzieć, przykręcać śrubę, to znaczy powodować, że te konsekwencje shutdownu będą się stawały coraz bardziej dotkliwe. Mam tu na myśli program SNAP, czyli program dożywiania tych, którzy są gorzej sytuowani. Finansowanie tego programu wygasało pierwszego, czy wygasło pierwszego listopada. Administracja miała możliwość finansowania tego jeszcze przez pewien czas ze środków takich, powiedzmy, awaryjnych, natomiast nie chciała tego zrobić. A sądy starały się Donalda Trumpa przymusić do tego, by ten, by ten program finansować. No, ale jakby celem było to, by czterdzieści ponad milionów obywateli odczuło pewien realny ból i wywarło presję. Tak zakładam. A drugim takim ruchem było ograniczenie liczby lotów na e, największych amerykańskich lotniskach. To oczywiście wynikało po prostu z braku personelu z jednej strony, ale z drugiej strony tak prosta, że tak powiem, radykalna decyzja, ucinamy dziesięć procent lotów na każdym z lotnisk, znowu powodowała potężne niezadowolenie, którego, jak się okazało, demokraci obawiali się bardziej niż republikanie.
Jeżeli popatrzymy teraz na, na, przez pryzmat Nowego Jorku, ostatnie wybory, to jest odstępstwo od reguły. Jak mamy interpretować zwycięstwo demokraty w tychże wyborach, gdzie sięgaliśmy po narzędzia marketingowe bardziej typowe dla Gen Z, tak byśmy to ujęli.
Ja, to jest jakiś pivot?
No, oczywiście od razu trzeba podkreślić, bo z pytania to nie wynikało, odstępstwem nie jest zwycięstwo demokraty w Nowym Jorku, bo to jest dla Nowego Jorku zupełnie naturalne.
Tak, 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 o to, o to mi chodzi. To właśnie dokładnie.
Natomiast oczywiście Zohran Mamdani, który deklaruje się jako socjalista, który pochodzi z Ugandy, jest obywatelem amerykańskim od dwa tysiące osiemnastego roku.
No.
Niektórzy oskarżają go wręcz o komunizm. Nie jest typowym kandydatem Partii Demokratycznej, przynajmniej jak dotąd, choć oczywiście tacy, tacy kandydaci jak na przykład Alexandria Ocasio-Cortez już wcześniej się w tej partii zdarzali. Natomiast patrząc na to, co się wydarzyło w Nowym Jorku, mamy dwa poziomy. Jeden poziom to jest taka specyficzna sytuacja polityczna, która w mieście zaistniała. Mieliśmy burmistrza Adamsa obciążonego licznymi aferami. Mieliśmy Andrew Cuomo, byłego gubernatora, który ustąpił w niesławie pod zarzutami, później powrócił, ale miał trudną polityczną przeszłość. Oczywiście mieliśmy też dość słabego kandydata republikańskiego i trochę w tą próżnię tego niezadowolenia z mainstreamowych kandydatów wspieranych przez nowojorskie elity, tu przede wszystkim mam na myśli Cuomo, wskoczył Zohran Mamdani z zupełnie nową propozycją. Tak, ciekawe jest to, w jaki sposób wykorzystał te nowe media, zwłaszcza TikToka, bo to pokazuje taki trochę ruch, jaki wykonał Donald Trump w dwa tysiące szesnastym roku, gdzie wykorzystując media społecznościowe Trump obszedł mainstream, również ten mainstream medialny, żeby skomunikować się wprost ze swoimi wyborcami. Tutaj Mamdani zrobił coś podobnego. I tak jak Trump bazował na pewnej społecznej frustracji pewnej części społeczeństwa, by tą, ten, ten, tą swoją sprawę w dwa tysiące szesnastym roku podnieść, tak samo Mamdani, myślę, trafnie odczytał nastroje części przynajmniej Nowojorczyków, tych, którzy są przygnieceni kosztami najmu czy szerzej nieruchomości w Nowym Jorku, których te koszty życia coraz bardziej obciążają i którzy mają poczucie, że te zamożne elity trochę pozostają głuche, że nie, nic z tym problemem nie robią. Ten program Mamdaniego, który przedstawił, no oczywiście można dyskutować, realny do przeprowadzenia, nierealny do przeprowadzenia, ale na pewno trafiający w te czułe punkty, proponujący jakąś alternatywę, bo to, co jest ciekawe w tej politycznej kampanii Mamdaniego, to, ten, to rzeczywiście ten zastrzyk entuzjazmu, który tam się pojawił, te pełne sale, ten entuzjazm ludzi na ulicach, którzy jakoś, um, którym jakoś ten Mamdani przypadł do gustu.
Na koniec, bo czas nas niestety goni, jeżeli chodzi o Polskę, pytanie w stylu bardziej tak czy nie. Czy możemy ufać Stanom Zjednoczonym jako kraj?
Mhm. Myślę, że musimy współpracować ze Stanami Zjednoczonymi, takimi Stanami Zjednoczonymi.
Czyli nie tak, nie tak czy nie, tak? <laughs>
Otóż pytanie o zaufanie jest takim pytaniem trochę, jakby to powiedzieć, emocjonalnym.
To czy możemy na nich liczyć? Czy możemy na nich liczyć w takim razie?
A na podstawie tych deklaracji, które mamy, na podstawie rozmów, które Polska prowadzi ze Stanami Zjednoczonymi, wydaje się, że wciąż możemy liczyć na Stany Zjednoczone. Musimy zaakceptować fakt, że relacje Stanów Zjednoczonych z Europą ulegają przekształceniu. Sami Amerykanie to jasno sygnalizują. Koniec jeżdżenia na gapę. Jeżeli ta współpraca ma funkcjonować, to również państwa europejskie muszą się nauczyć więcej od siebie dawać. I wydaje się, że akurat Polska tutaj regularnie wraca jako pozytywny przykład państwa, które doskonale to zrozumiało. To jest naprawdę aż czasami zaskakujące, jak często w rozmowach z Amerykanami wraca pięć procent P K B i taki pozytywny wizerunek Polski jako państwa, które zdało sobie sprawę w, w porę z tego, gdzie na mapie leży. Natomiast tak, no trzeba się tej relacji przyglądać, co do tego nie ma wątpliwości. Na pewno to nie są już te Stany Zjednoczone, które, z którymi mieliśmy do czynienia trzy pięć lat temu.
Amerykanista Andrzej Kohut był moim i Państwa gościem. Andrzeju, pięknie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Jeżeli podobało Ci się to nagranie, to koniecznie zostaw łapkę w górę, weź udział w dyskusji i odwiedź nasz portal f x mag kropka p l. Nasze poczynania możesz śledzić na portalu X i na Facebooku.